W Samodzielnym Publicznym Zespole Opieki Zdrowotnej w Ustrzykach Dolnych realizowany jest ostatni etap termomodernizacji budynków. Wcześniej przeprowadzono wymianę okien, poszycia dachowego i ocieplono stropy. W ramach Regionalnego Programu Operacyjnego Województwa Podkarpackiego na lata dwa tysiące czternasty do dwa tysiące dwudziestego realizowany jest projekt zatytułowany Poprawa efektywności energetycznej budynków Samodzielnego Publicznego Zespołu Opieki Zdrowotnej. Koszt projektu to kwota blisko trzy i pół miliona złotych. W ramach tego projektu dokonuje się ocieplenia ścian zewnętrznych budynków wełną mineralną, a także dokonuje się uzupełniającej wymiany okien i drzwi w tych elementach, które nie spełniają warunków dla współczynników przenikalności cieplnej. Prace te powinny nie tylko poprawić warunki przebywania pacjentów w szpitalu, ale doprowadzić do oszczędności w zakresie kosztów utrzymania obiektów Z O Z U.